Witam Państwa, witam naszych czytelników, witam naszych telewidzów także. Dzisiejszym naszym gościem jest pani Agnieszka Kurzawa, obecnie radna Szczecina, Prawo i Sprawiedliwość,
Dzień dobry Państwu.
kandydatka na senatora, chyba najmłodsza.
Z tego co wiem, to w historii już był jakiś młodszy kandydat albo w tym samym wieku, ale to był inny region, także jest to też walor, niewątpliwie.
Dziękuję Pani Agnieszko, że zechciała Pani przyjąć nasze zaproszenie naszej gazety, która oferuje swój czas antenowy dla wszystkich, bez wyjątku. Chciałbym Panią na wstępie zapytać o aktualne wydarzenia, które, jak się wydaje, wstrząsnęły opinią publiczną w Polsce. Mam na myśli, jak to jeden z posłów nazwał, Noc Generałów. Co się stało? Czy, czy Pani jest zaskoczona, czy, czy nie zaskoczona?
Jestem zaskoczona decyzjami dowódców Wojska Polskiego, ponieważ no, jest to kilka dni przed wyborami. Dlatego no, są to dosyć zadziwiające, zaskakujące decyzje, natomiast należy się cieszyć, że już są decyzje też podejmowane o zastępowaniu dowództwa wojska, no bo tutaj jest najważniejsza ciągłość do dowodzenia i pilnowania naszego bezpieczeństwa.
Czy nie jest to udział w kampanii wyborczej, czy tutaj wojsko nie, nie bierze jakiegoś udziału w, w dosłownie kilka dni przed wyborami i czy to nie wpływa na ewentualny wynik?
Można odnieść takie wrażenie, natomiast mam nadzieję, że powody i argumenty były inne niż jakieś tutaj no, włączanie się do kampanii wyborczej, ponieważ no, to trzeba oddzielić. Wojsko i polityka no, muszą tutaj współpracować, natomiast nie może być tak, żeby no, tworzyć jakąś kampanię wyborczą przez osoby, które mają pilnować naszego bezpieczeństwa. No i mam nadzieję, że tutaj nowe dowództwo sprawdzi się i szybko przejmą stery w wojsku.
Wróćmy może na ziemię, do Szczecina. Jest Pani obecnie radną Szczecina. Chce Pani wypłynąć na szerokie wody, powiedzmy sobie szczerze, jak to widać, przynajmniej niektórzy tak uważają, z perspektywy miasta stołecznego, z grajdołka, jakim wydaje się być Szczecin.
Dlaczego zdecydowała się Pani wziąć udział w tej kampanii, w tych wyborach?
Jestem samorządowcem od pięciu lat, jest to ta dłuższa kadencja, także mamy trochę więcej czasu, żeby zapoznać się z tym samorządem. Myślę, że sprawdziłam się bardzo dobrze w samorządzie, mam kontakt z mieszkańcami. Wiele spraw udało się, w wielu sprawach udało się pomóc mieszkańcom. Mam bardzo dużo interwencji, dziewięćset dwadzieścia pięć interpelacji i zapytań, ale oprócz tego są spotkania z mieszkańcami, są takie interwencje, czy to w spółkach, czy też na przykład w D P S-ach, gdzie sprawdzamy, jak ludzie funkcjonują. No i tutaj jak dostałam tą propozycję startu, jest to bardzo duży kredyt zaufania również od mojego środowiska politycznego. No ale podjęłam to wyzwanie. Nie ukrywam, że na początku byłam trochę zaskoczona, natomiast cieszę się, że podjęłam jednak to wyzwanie i podjęłam taką decyzję, że wystartowałam w tych wyborach. To jest też pewnego rodzaju sprawdzenie się z przeciwnikiem, który no, już jest w ogólnopolskiej polityce wiele lat. Był też radnym miasta Szczecin. Możemy też porównać, jak to wygląda, jeśli chodzi o działalność jego w Radzie Miasta i moja. No, on przez dziewięć lat skierował dwadzieścia trzy interpelacje i zapytania, ja przez pięć lat dziewięćset dwadzieścia pięć. No to liczby tutaj mówią same za siebie, a też innej aktywności nie widziałam marszałka Grodzkiego, żeby jakoś specjalnie się udzielał jako polityk w samorządzie, dlatego uważam, że trzeba podejmować takie wyzwania i próbować. Nie jest wykluczone, że właśnie ludzie postawią na młodą osobę aktywną i osobę, która nie jest tylko z telewizora, ale wychodzi po prostu do nich i z nimi rozmawia.
Pan marszałek może nie był zbyt aktywny jako radny Szczecina, ale okazał się niezwykle skuteczny jako polityk ogólnopolski w Senacie.
No tutaj możemy się kłócić, jeśli chodzi o tą skuteczność. Skuteczność chyba że w blokowaniu też legislacyjnych na przykład ustaw, które wchodziły tutaj do Sejmu, do Senatu z Sejmu, bo mieliśmy kilka takich przypadków, gdzie w sytuacjach, kiedy trzeba było podejmować bardzo szybko decyzje, chodziło między innymi na przykład o inne źródła ogrzewania dla mieszkańców Polski i pomocy dla Polek i Polaków, no to tutaj również czekaliśmy w Senacie, aż ta decyzja zostanie podjęta. Zamiast procedować od razu, no to tutaj to trwało bodajże dwa tygodnie z tego, co pamiętam. Dlatego no, jest tutaj pewien opór, jeśli chodzi o procedowanie legislacyjne tych ustaw, jeśli chodzi o pana marszałka Grodzkiego i tutaj rzeczywiście jest skuteczny. A jeśli chodzi o, o i skutecznie jest też również w ukrywaniu się za immunitetem, bo to też warto podkreślić. Domyślam się, że no on tutaj by oponował i mówił, że No te zarzuty są bezpodstawne, natomiast jeśli tak jest, to dlaczego po prostu nie stanie oko w oko z wymiarem sprawiedliwości, zrzeknie się immunitetu, no bo teraz wiemy, jaka jest sytuacja w Senacie. No w Senacie większość ma opozycja, dlatego tutaj, no wiadomo, jest wynik, jeśli chodzi o uchylenie immunitetu, że będzie na korzyść marszałka Grodzkiego. No myślę, że tutaj jest skuteczny właśnie w tych kwestiach, żeby no, robić taką destrukcję w Senacie, jeśli chodzi o współpracę z rządem, no i skuteczne w ukrywaniu się za immunitetem.
Jest Pani nie tylko radną Szczecina, ma Pani także i wykształcenie, i doświadczenia w zarządzaniu, także z branżą związaną mocno ze Szczecinem od dziesięcioleci, od stuleci nawet. Od lat mówi się o kryzysie branży stoczniowej w Szczecinie. Co się zmieniło w tej sprawie przez ostatnich osiem lat?
No tutaj jeśli chodzi o te osiem lat dla branży morskiej, no to po pierwsze stworzyliśmy Ministerstwo Gospodarki Morskiej. To był fundament, żeby w ogóle ruszyć ze sprawami morskimi na Pomorzu Zachodnim, bo tutaj była faktycznie niedoinwestowana, niedoinwestowana ta branża. Te obszary były pomijane przez poprzednich rządzących, a wszelkie jakieś środki i inwestycje w infrastrukturę, czy to portową, czy stoczniową, szły właściwie do Gdańska, do Gdyni i na tym się to kończyło. No tutaj nasz region był pomijany. Teraz się to zmienia. Ja jestem głównie z branży portowej, dlatego tutaj też warto wspomnieć o tym, że ta infrastruktura portowa no, bardzo się zmienia. Mamy też pogłębienie toru wodnego dwanaście i pół metra. Także no, jest dużo więcej możliwości dla gospodarki morskiej, kiedy rządzi Prawo i Sprawiedliwość i Zjednoczona Prawica, no, ponieważ no, nawet widzimy to na przeładunkach w porcie, no, są one no, maksymalne, rekordowe, także następny rok również zapowiada się, znaczy ten rok i, i podsumowanie tego roku zapowiada się równie bardzo owocnie, także widzimy, że jest ten rozwój. Jeśli chodzi o branżę stoczniową, wiem, że wielu by tu zarzuciło tą nieszczęsną stępkę, natomiast no, jeśli się nie próbuje, no to no, nic z tego nie będzie, tak? Musimy próbować, żeby osiągnąć jakiś sukces, a nie tylko no, czekać, aż no, coś się wydarzy albo nic nie robić i biernie patrzeć, tylko no, wiem, że ta stępka jest takim symbolem niechlubnym, natomiast no, trzeba próbować i na odtworzenie takiej infrastruktury stoczniowej też potrzeba lat, żeby po prostu ona wróciła do tego, co było wtedy, kiedy ona funkcjonowała na najwyższych obrotach, również nawet w poszukiwaniu specjalistów, którzy mogliby tam pracować. To też się nie dzieje z dnia na dzień. Te osoby, które pracowały w stoczni kiedyś, często powyjeżdżały, czy to do Niemiec, czy gdzieś nawet do azjatyckich krajów, no bo tam były te warunki płacowe nawet, jeśli chodzi o to, bardzo wysokie, bardzo dobre, no i ciężko ich teraz tutaj sprowadzić z powrotem do Polski, a na nowych specjalistów trzeba też poczekać.
Minister Gróbarczyk obiecuje, że będzie dużo lepiej, że już właściwie sytuacja się zmienia. Kilkanaście miesięcy temu byliśmy świadkami katastrofy ekologicznej na Odrze. Odrzańska droga wodna będzie Pani zdaniem bezpieczna dla środowiska i turystyki?
Myślę, że tak. Kiedy mieliśmy ten kryzys na Odrze, to słyszeliśmy też od opozycji, czy to o rtęci, czy też o tym, że przez wiele, wiele lat nie będzie Odra zarybiona i w ogóle no, ta, to środowisko wodne po prostu wymarło na wiele lat. No, co widzimy? No już pół roku po tym, jak była ta katastrofa na Odrze, no to widać było wędkarzy przy bulwarach, którzy łowili ryby. Także no, widać, że nie sprawdzają się te złe jakieś proroctwa opozycji. No i tutaj, jeśli chodzi o tą katastrofę na Odrze, no to też wiemy, jak dużo włożył w to pracy wojewoda zachodniopomorski, który od razu niezwłocznie wprowadzał sztaby kryzysowe i naprawdę, gdyby nie jego działania, mogłoby być faktycznie duże zagrożenie ekologiczne, natomiast szybko podjęte tutaj były działania w zachodniopomorskim, co pozwoliło uniknąć jakichś większych strat, jeśli chodzi o to środowisko wodne na Odrze, w Odrze.
Mhm. Jest Pani absolwentką pedagogiki specjalnej. Pani Agnieszko, co należy zrobić, by szkoła odzyskała powagę, a nauczyciele autorytet, zawód etos?
To trudne pytanie i również uważam, że wymaga to lat pracy. Pierwsze, y, powinna zmienić się też y, kwestia nauczania przyszłych nauczycieli, bo tutaj y, no, sama doświadczyłam tego, że na studiach często y, no, nie jest to wiedza praktyczna, często teoretyczna, która potem się nie przydaje po prostu w pracy nauczyciela. Uważam, że powinno się zmienić właśnie podejście po pierwsze do kształcenia nauczycieli, bo to jest bardzo ważne. No a po drugie też potrzebna jest zmiana w takim wychowaniu też młodzieży, bo nie ukrywam, że jest to bardzo trudna praca, jeśli chodzi o nauczycieli. Zmierzają się oni teraz no, z dużo większymi problemami niż wcześniej, no bo to są problemy czy nawet te cyberbezpieczeństwa. Młodzież no, jest tutaj bardzo zaangażowana w internet, w media społecznościowe, także są nowe wyzwania i potrzebna jest po prostu kadra, która będzie umiała pomóc młodzieży. To jest po pierwsze. Po drugie, myślę, że należy uszczuplić podstawę programową, ponieważ jest ona naprawdę przepełniona. Widzę nawet po swoich, swojej siostrzenicy, która jest w szkole podstawowej, że po prostu no, jest tego za dużo, jest za dużo tego w programie, można byłoby to ograniczyć i myślę, że, że to się stanie, że właśnie tutaj minister edukacji też w następnej kadencji Zjednoczonej Prawicy, oczywiście minister, zmieni tą podstawę programową, którą po prostu trzeba uszczuplić, no bo jest tam dużo rzeczy, które są mało istotne, a jednak dzieci i młodzież siedzą często do wieczora z lekcjami, no i niestety to też nie jest dobre, to zraża często młodzież, dzieci do szkoły, do edukacji, do poznawania, do kształcenia się, do rozwijania, bo widzę nawet, że te młode osoby są tak przepełnione tym materiałem, że potem już nie chcą nawet nie wiem, swoich zainteresowań już jakoś rozwijać, czy też hobby, bo po prostu nie mają czasu, są zmęczone.
Jesteśmy świadkami burzliwych przemian obyczajowych, wzbudzających niekiedy kontrowersje. Czy wzięłaby Pani udział w Paradzie Równości?
Nie. Czy uzasadniać to?
Dlaczego?
Nie wzięłabym w Paradzie Równości, ponieważ uważam, że jest to manifestacja propagandowa. Hmm. Jeśli chodzi o prawo, no to te osoby, jeśli chodzi o orientację seksualną, no są równe. Są równe, tak jak jest to zapisane w Konstytucji, czyli małżeństwo może zawrzeć kobieta i mężczyzna. I to jest konstytucja, o której tak często na takich paradach równości czy opozycja mówi, że konstytucja powinna być podstawą. Dlatego no, nie widzę tutaj potrzeby takiej manifestacji, no, żeby, o jaką równość tutaj chodzi? O to, żeby mieli, społeczeństwo miało inny stosunek do nich. No jeśli tak, no to te parady równości wręcz przeciwnie na to wpłyną, no bo widzimy, jak kontrowersyjne osoby tam się znajdują w różnych takich kontrowersyjnych strojach, które raczej zrażają niż pomagają tym osobom, żeby były faktycznie przyjmowane w społeczeństwie w sposób równy, bez jakichś tam no, negatywnych emocji, bo po prostu no, widzimy te parady równości niestety często są takimi happeningami, które no, raczej obrzydzają to wszystko i sprawiają, że negatywny jest odbiór.
Hmm. Czy jest Pani przeciwniczką legalizacji małżeństw jednopłciowych?
Tak, jestem przeciwniczką.
Czy Unia Europejska właśnie jaka powinna być? Czy powinna być Unią niepodległych, suwerennych państw, czy raczej zarządzana większością głosów Pod dyktando, jak mówią politycy PiS,
Tylko i wyłącznie uważam, że Unia Europejska ma tylko wtedy sens, kiedy państwa będą suwerenne pod względem na, nawet chociażby podejmowania takich decyzji, jak ostatnio miało miejsce na granicy z Ukrainą, kiedy chodziło o embargo na zboża.
największych państw?
I uważam, że tutaj kraje powinny mieć własną autonomię, żeby po prostu decydowały o takich sprawach, bo rząd wie najlepiej, jak trzeba zabezpieczyć Polaków, Polki przed różnymi konsekwencjami. Gdyby nie było tego embarga, no to wtedy rolnicy mieliby duży problem, ponieważ no już był przez kilka miesięcy ten problem, tranzyt jest dopuszczony, natomiast jeśli chodzi o tutaj kumulowanie tego zboża i zostawianie go, sprzedawanie w Polsce, no to niestety tutaj powinniśmy powiedzieć stanowcze nie. Tranzyt jest dopuszczony i jest jego znacznie więcej niż wcześniej to miało miejsce, bo jest dwa razy większy. Także no tutaj autonomia powinna być w takich kwestiach czy obrony gospodarki, czy też w sprawach rolnictwa, no w kluczowych sprawach, które są dla państw ważne. Dlatego uważam, że jakieś narzucanie takich rzeczy, czy na przykład dzielenie się migrantami przez Unię Europejską, no to nie powinno mieć miejsca. Powinniśmy tutaj mieć równy głos i każde państwo ma też inną sytuację, każde państwo na co innego może sobie pozwolić. Dlatego uważam, że tutaj ujednolicanie tej Unii Europejskiej, narzucanie jakichś obowiązków, decyzji, odpowiedzialności nie jest dobre.
Kwestia bezpieczeństwa. Jak, jak, jak pani uważa, co pani sądzi na ten temat? Chodzi o właśnie problem migrantów. Jak należy ten problem rozwiązać pani zdaniem?
Przede wszystkim powinno się pomoc nieść tam na miejscu. I też nie powinno się tych osób przyjmować tutaj do krajów europejskich, tylko po prostu zawracać ich z powrotem, no i niech wracają do swoich krajów. To jest duży problem, bo widzimy, co się dzieje na Lampedusie. Widzieliśmy teraz kilka miesięcy temu, jakie sytuacje miały miejsce we Francji. To było bardzo niepokojące. No, te osoby były agresywne, no, były tłumy na ulicach, ludzie bali się wychodzić z domów. No i niestety to jest jednak inna kultura. Widzimy, że te osoby często nie podejmują też pracy, są migrantami zarobkowymi, a raczej socjalnymi, ponieważ oni często żyją na socjalnych jakichś programach, na socjalnych dodatkach, które otrzymują od państw. I dlatego uważam, że w odróżnieniu na przykład do Ukraińców, którzy przyjeżdżają tutaj i często podejmują tą pracę, to jednak jeśli chodzi o migrantów z Afryki, no to tutaj jest sytuacja znacznie inna. Są to osoby, które często młodzi mężczyźni najczęściej którzy często są agresywni. No widzimy, że w Niemczech, w Belgii nie jest bezpiecznie dla kobiet. Kobiety boją się wychodzić z domów, też na przykład na różnych imprezach, wydarzeniach masowych są nawet strefy dla kobiet bezpieczeństwa. Także nie chcemy tego w Polsce i na migrantów nielegalnych się nie zgodzimy, co również udowodniliśmy dwukrotnie w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy wygraliśmy wybory, a potem też na granicy z Białorusią, kiedy nie dopuściliśmy do tego, żeby ci migranci nielegalni wchodzili na teren Polski.
Dwa lata temu mieliśmy strajk kobiet. Czy Polki mają za mało praw?
Mają tyle samo praw, co mężczyźni. Jeśli chodzi o, bo wiem, do czego tutaj pan redaktor dąży, jeśli chodzi o kwestię aborcji, to jestem przeciwniczką aborcji, natomiast no, są sytuacje, które dopuszczają aborcję w sytuacji na przykład zagrożenia życia matki. I to jest taki, taka jedna możliwość, z którą się zgadzam rzeczywiście, żeby była dopuszczona. Też na przykład jeśli jest dziecko poczęte z gwałtu, to również jest możliwość dokonania aborcji. Także są konstytucyjnie zapisy w Konstytucji, na którą często się powołują te osoby z opozycji, często się powoływały osoby z KOD-u. Są tam zapisy, które regulują to i to się nie zmieniło.
Kwestia jeszcze świadczeń socjalnych. Niedawno ZUS opublikował dane, z których wynika, że w, w ciągu sześciu miesięcy tego roku wydano milion osiemset tysięcy decyzji o świadczeniach dla uchodźców, czy tak zwanych uchodźców z Ukrainy. Czy państwo polskie stać na tak gigantyczny wydatek, bo tu chodzi o dosłownie miliardy złotych?
Z tego, co słyszałam, a wiele mediów to przeoczyło, to rzecznik polskiego rządu powiedział całkiem niedawno, kilka tygodni temu, że te świadczenia się skończą, ponieważ one nie były dane na zawsze, a były chwilowe w związku z wojną i bodajże od następnego roku te świadczenia mają być zdecydowanie ograniczone. Także ja się tutaj z tym zgadzam, że no, pomoc pomocą, ale też nie możemy dawać wszystkiego. Są pewne granice, których powinniśmy pilnować, ponieważ no, widzimy też ludzie, Polki, Polacy, że no jednak odczuwają taką nierówność spowodowaną tym, że tutaj my pracowaliśmy przez trzydzieści lat, mam emeryturę, a przyjeżdża ktoś z, ze wschodu, z Ukrainy na przykład i dostaje, tak, ale no tak, ale te nierówności są jednak widoczne i to też no, prowadzi do takiej antagonizacji I niestety myślę, że po prostu no, te świadczenia powinny być ograniczane.
Objętej wojną jednak. Mhm. Mhm.
Wiem też, że wielu uchodźców pracuje, także jak najbardziej dla tych osób, które podjęły pracę, powinny być takie świadczenia dopuszczone. Natomiast jeśli ktoś przyjeżdża i tylko oczekuje na pomoc państwa, no to tutaj mamy problem i powinniśmy go właśnie rozwiązać w taki sposób, że no, mobilizujemy do pracy taką osobę.
Co pani sądzi o polityce klimatycznej Unii Europejskiej, o zakazie w przyszłości używania samochodów spalinowych, zamykaniu kopalń i tak dalej?
To szkodliwa polityka, zdecydowanie. I jeśli tutaj miałabym ja osobiście decydować, to na pewno takiego zakazu na samochody spalinowe nie wprowadzałabym. Wiem, że duża część naszego elektoratu i elektoratu prawicowego jest również przeciwko takim ograniczeniom i zakazom. Tym bardziej, że widzimy, że nawet przy wytwarzaniu takiego samochodu elektrycznego, no to jest też równie dużo takich jakby no, czynników, które wpływają negatywnie na środowisko. I też widzieliśmy wiele sytuacji, kiedy na przykład taki samochód elektryczny się zapalił. Ile godzin trzeba było go ugaszać, no to były kilkanaście godzin albo i ponad dwadzieścia. Dlatego uważam, że samochody spalinowe jak najbardziej powinny pozostać w Europie, ale do tego powinniśmy budować infrastrukturę też drogową, no bo to jest najważniejsze, żeby na przykład ten samochód nie krążył wokół jednego placu piętnaście minut, bo nie ma miejsca parkingowego. Z tym się mierzymy również w Szczecinie. Tych miejsc parkingowych nie przybywa, natomiast samochodów wręcz odwrotnie. Jest ich coraz więcej, no i niestety wtedy mamy rzeczywiście problem taki, że ta emisja jest znacznie większa, no bo ten samochód krąży, krąży przez kilkanaście minut w poszukiwaniu na przykład miejsca, tak? Także tutaj, jeśli chodzi o te kwestie klimatyczne, uważam, że są bardzo szkodliwe. Jeśli chodzi o zamykanie kopalń również, ponieważ no jest to w Polsce przynajmniej, jest to jedno z głównych źródeł energii. I ograniczając to, no to doprowadzimy do tego, że te ceny za energię będą albo wyższe, no albo też będziemy mieli znacznie mniejszy wybór, jeśli chodzi o te źródła energii, te alternatywne źródła energii, jeśli chodzi o fotowoltaikę czy też farmy wiatrowe, no to oczywiście są potrzebne, ale to powinno po prostu współistnieć z tą tradycyjną, konwencjonalną energią elektryczną, wydobywaniem tych źródeł energii, ponieważ no, one nie zastąpią te nowe, alternatywne, nowoczesne technologie całkowicie tych starych, fundamentalnych, które jednak zapewniają nam bezpieczeństwo energetyczne, co się sprawdziło nawet w kryzysie, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, kiedy węgiel z Rosji nie docierał już do Polski, no musieliśmy wtedy tutaj bardzo odpowiedzialnie do tego podejść i autonomicznie, dlatego te kopalnie również no, zapewniają po prostu Polsce bezpieczeństwo.
Dlaczego warto na Panią głosować, na kandydatów PiS?
Na mnie czy na kandydatów, ale zacznę od siebie. To uważam, że jest to dobry wybór. Jestem młodą osobą, jestem zaangażowana w sprawy mieszkańców. Pomogłam wielokrotnie, kilkaset razy mieszkańcom w tej kadencji Rady Miasta, także sprawdziłam się jako samorządowiec. Uważam, że w Senacie również się sprawdzę. Nie będę politykiem tylko z ekranu telewizora, czy też wygłaszająca orędzia do narodu, jak to robi trzecia osoba w państwie. Natomiast będę blisko państwa, blisko moich wyborców, blisko mieszkańców Pomorza Zachodniego, bo to jest najważniejsze, żeby wyborcy mieli swojego realnego przedstawiciela we władzach, czy to parlamentarnej władzy, czy samorządowej, bo potrzebujemy, bo potrzebujemy po prostu polityków, którzy no, będą mieli kontakt z mieszkańcami, a nie tylko wyłącznie będą siedzieć za zamkniętymi drzwiami.
Dziękuję bardzo. Cieszę się, że przyjęła Pani nasze zaproszenie. Naszym gościem była Pani Agnieszka Kurzawa, kandydatka na senatora.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.